Rozdział dwunasty. I Pan powiedział do Abrama: Wyjdź z twojej ziemi i od twojej rodziny i z domu twego ojca do ziemi, którą ci pokażę. A uczynię z ciebie wielki naród. Będę ci błogosławił i rozsławił twoje imię i będziesz błogosławieństwem. I będę błogosławił tym, którzy tobie będą błogosławić, a tych, którzy przeklinają ciebie, będę przeklinać. W tobie będą błogosławione wszystkie narody ziemi. Wyszedł więc Abram, jak mu Pan rozkazał. Poszedł z nim też Lot. Abram miał siedemdziesiąt pięć lat, gdy wyszedł z Haranu. I Abram wziął swoją żonę Saraj, Lota, syna brata swego, i cały dobytek, który zgromadzili, i dusze, które nabyli w Haranie. I wyszli, aby udać się do ziemi Kanaan. I przybyli do ziemi Kanaan. Abram przeszedł tę ziemię aż do miejsca Sychem, do równiny More. Na tej ziemi byli wówczas Kananejczycy. I Pan ukazał się Abramowi i powiedział: Twemu potomstwu dam tę ziemię. I Abram zbudował tam ołtarz dla Pana, który mu się ukazał. A stamtąd przeniósł się do góry, na wschód od Betel. I tam rozbił swój namiot między Betel od zachodu i Aj od wschodu. Tam również zbudował ołtarz dla Pana i wzywał imienia Pana. Potem Abram wyruszył, idąc ku południu. A nastał głód na tej ziemi. Abram zstąpił więc do Egiptu, aby tam gościć. Ciężki bowiem był głód na ziemi. A gdy zbliżał się do Egiptu, powiedział do swej żony Saraj: Oto wiem, że jesteś piękną kobietą. Gdy Egipcjanie cię zobaczą, powiedzą: To jego żona, i zabiją mnie, a ciebie zostawią przy życiu. Mów proszę, że jesteś moją siostrą, aby mi się dobrze wiodło ze względu na ciebie i abym dzięki tobie pozostał przy życiu. Gdy Abram wszedł do Egiptu, Egipcjanie zobaczyli, że ta kobieta jest bardzo piękna. Ujrzeli ją też dostojnicy faraona i chwalili ją przed nim. I zabrano tę kobietę do domu faraona. Ten dobrze traktował Abrama ze względu na nią. Abram miał więc owce, woły, osły, służących i służące, oślice i wielbłądy. Pan jednak dotknął faraona i jego dom wielkimi plagami z powodu Saraj, żony Abrama. Faraon wezwał więc Abrama i powiedział: Coś ty mi zrobił. Czemu mi nie powiedziałeś, że ona jest twoją żoną? Dlaczego mówiłeś, ona jest moją siostrą? Tak, że mogłem ją wziąć sobie za żonę. A teraz oto twoja żona. Weź ją i idź. I faraon rozkazał o nim swoim ludziom i odprawili go wraz z żoną i wszystkim, co było jego.